Stylistka paznokci i pies kontra TikToki paznokciowe. Zaczynamy.
Cześć. Słuchaj, Ja wiem, co ja dzisiaj chcę, wiesz?
Iwonka!
Ej, no poczekaj, bo nie wiem, kaj to mu dać. Jo chca te pazury, co żeś mi robiła.
Ja uwielbiam Iwonę, nie? Jestem fanką Iwony. Znam, lubię. Dawno już nie gadałam z Iwoną. Chociaż raz wbiła na TikTokowego live'a u mnie. Ale to je fajno dziołcha, tyle wam powiem.
Jo chca te pazury, co żeś mi robiła 17 lat temu, jak jo zaczła do ciebie łazić. Te pierwsze, wiesz, te takie z tym białym. Te, nie pamiętam ich dokładnie, ale ty będziesz wiedziała.
Te z tym białym.
Te chcę 17 lat temu, co żeś mi robiła. Serio? 17 lat temu pazury jo ci robiła i ty dzisiaj je chcesz. A niby skąd ja to mam pamiętać, jak ja nie wiem, co ja rano żarła?
<laughs>
Szczęśliwie mamy pół 12 i dalij nie wiem, co jo jadła, a ty chcesz pazury sprzed 17 lat. Dziołcha, klupnij się w łeb. I wiesz co, ja mam taki jeden problem, te one mnie tak gibko rosną, jo mam, zaraz za miesiąc jo mam taki odrost, te, że mnie sam widać ta pauza tako, wiesz jak? Chyba tego nie umiesz robić. No, nie umiem tego robić. No, to wszystkie te one to, wiesz jak, jo to we chipsach wygrała te puchary. Mhm. A druga sprawa, chciała ci powiedzieć, że na dobrym gnoju to wszystko dobrze rośnie. Ty, a jo jeszcze się dowiedziała, że ta istno ôd tyj Zowity, co tam mieszkŏ, co my ostatnio godali, to ôna tego chopa zdradziła, ty. Ale...
Powiem wam, to je typowo Ślązoczka. To jest taki 100% Ślązoczka, śląskowości. Ona opływo Śląskiem, ta baba. Aż mi się włączył śląski.
Przestōń te, tyn chop mŏ już take poro, że ôn ôby banka by mōg sam na torach z tym pantografym jeździć, ty. Ani nie godej.
Ani nie godej.
A czemu mōm tego ani nie godać?
Oj, Iwona jest bezbłędna, nie? Iwona, I love you. Fotoksiążka do każdej klientki, no! Na poprawę humoru. Dziękuję bardzo, Kinga, za oznaczenie i se mogłam fajnego TikToka zobaczyć. Patrzcie, jak się tu ludzie śmieją. No bo to śląski plus Iwona plus sytuacje salonowe to dobry przepis. Jeśli chcesz oglądać więcej śląskiej godki w wykonaniu Iwony, to oglądaj ten odcinek do końca.
Ok, aquí te dejo este mini tutorial de unas uñas Primero las vas a dejar Completamente negras para que resalten más y luego con un gel de haz los Relieves a tu gusto.
Ładne. Hiszpanka. Przezroczystym, wypukłe zdobienie, dobra.
Yo los dejo gruesos para que se noten mejor. Aplica después el Capa de inhibición para poder usar el efecto metálico y de nuevo una capa de
Na wszystko top. No wipe. No wipe, bo powiedziała sin capa, czyli bez warstwy. Nie wiem, jakiego słowa użyła.
Al final,
Po całości, okej.
Mezclando colores como tú prefieras.
Y listo.
I listo, i gotowe. Mega to wygląda, nie? Mega fajny tutorial. I to hiszpański. Uuu. Zastanawiasz się, jaki jest najlepszy prezent na święta dla ambitnej osoby, która chce nauczyć się robić piękne paznokcie? Mam dla Ciebie coś wyjątkowego. Dostęp do klubu kompletnej stylistki w specjalnej świąteczno-noworocznej ofercie. Kliknij link poniżej i poznaj szczegóły. Transparentny czerwony. Wygląda to krwiście. No nie? Tak niefortunnie trochę, nie? To wygląda. Dzisiaj nagrywałam odcinek, co chciałam, co dostałam. I właśnie tak wyglądały paznokcie. Bardzo podobnie, ale z innej przyczyny takie były czerwone. Więc tak się bardzo mi to skojarzyło z przykrą sytuacją. Bardzo bym powiedziała niefortunne zdobienie.
Takie paznokcie w 20 minut?
Paznokcie 20 minut takie, no to gotowe press on nails. <laughs> Gotowe press on nails na jakimś, nie wiem, bazie, na nie wiem na czym, chociaż tam trochę tego koloru tu jest, więc no nie do końca tam chyba się to utwardzi, gdy nie ma czasu na paznokcie. A, raczej stawiam, że to będą tasiemki, ale zobaczymy.
Zdradzam Wam mój największy sekret. I nie, nie są to tipsy na kleju, to jest zupełnie inna metoda, znacznie lepsza. Mamy oczywiście nasze tipsy, ale oprócz nich to nie klej, a flexibaza, zwłaszcza ta ze Stars of the Stars, ale jeżeli macie jakąś mineralną z Semilaka czy z Claresy, też przejdzie. Matowimy płytkę, a później nakładamy flexibazę.
Tylko przez to się nie utwardzi.
Pamiętajcie tylko, żeby była ona rozłożona równomiernie. Następnie przykładamy paznokieć, który wybraliśmy na nasz paznokieć i pamiętajcie, żeby mocno przycisnąć od dołu i od góry.
Bez matowienia?
Wręcz zacisnąć z dwóch stron. Pokażę Wam to z bliska, od dołu i od góry.
To zależy sobie hyponychium.
Teraz jeszcze pokażę Wam z boku, jak to wygląda. Musicie mocno ścisnąć, bo inaczej to się odklei. Od dołu i od góry. I tak wkładacie to do lampy, razem trzymając to z tym, nie puszczając. Trzymamy minutę, a później zmieniamy troszeczkę kąt palca, żeby tam doszło światło również UV.
Ale to się raczej nie utwardzi pod spodem. Zwłaszcza jak teraz robię testy lamp. No widzimy, ile się przez kolor utwardza, a ile nie, więc takie... Ja nie wiem, czy to jest dobry tutorial, czy ktoś sobie nie zrobi krzywdy, nosząc taki niedotwardzony produkt. No ja nie polecam. Są inne metody, żeby to zrobić bezpiecznie, a żeby też było tak samo trwale, a żeby się na pewno utwardziło, więc tu no troszeczkę muszę skarcić Weronikę, bo nie zdaję sobie sprawy z tego, że przez ten kolor tutaj z Tipsa Nie przechodzą tak promienie UV, jak powinny.
Teraz tylko piłujemy i dekorujemy i oto oczywiście paznokcie gotowe. 20 minut, dajcie znać, czy Wam się podoba. Oczywiście to jest moja metoda, ale jeżeli chcecie, spróbujcie i dajcie znać, co sądzicie. Pa, pa!
No, Weronika sprawdziła, że niby światło przechodzi przez tego tipsa. Ja mam jednak wątpliwości. Wiecie, że paznokieć nawet w połowie utwardzony wygląda na utwardzony, ale wcale nie jest. Warto spróbować. Ktoś tam napisał. <laughs> O, właśnie nie lubię takich TikToków, bo czy to może tak działać? Zapytała Pyszard. Właśnie niekoniecznie. Wystarczy poglądać moje live'y z testem lamp i z różnymi produktami, hybrydami, żelami budującymi. Niebawem będę robić z bazami. I zobaczycie, że to tak nie do końca wszystko działa, jak się może wydawać. Ciekawe, czy to ma takie na stałe, czy przyklejone. Podoba mi się to. <laughs> Tak się powinno gestykulować świeżo zrobionymi pazami. I takie wysyłać filmiki stylistce. Ucieszy się. Szymon, dawaj Szymon.
Dzień dobry. Co będzie? Proszę pamiętać, że mam bardzo na względzie.
Stylistka ma zły dzień.
Od razu zaznaczam, że wszystkie cyrkonie mi się skończyły, a pelikany i flamingi już dawno stąd spierdoli. Łapę daj. Ale proszę rozluźnić grabie. Jest naklejka, jest duży szyld przy wejściu. Luźno ręka. Czytać umie? Umie? Teraz będę malował pod skórki. Proszę się nie ruszać.
<laughs>
Albowiem ten lakier wyląduje na pani czole.
Albowiem.
No w takim momencie! W takim momencie! A idź pani w chuj!
Ej, pamiętacie?
To ile będzie? Ile będzie? Ile kosztowała usługa?
Jak też robiłam jakieś testy, robiłam jakieś tak głupiej metody, że szok, nie? I też na koniec już tak próbowałam, to nie, normalnie no nie szło, nie? Coś takiego też rzuciłam. Z mych ust wyleciało. A idź pan z takim czymś.
Ja tu jeszcze myślę, żeby doliczyć pani szkodliwe dla mnie.
<laughs> Szkodliwe. Uuu. Jaka płyteczka tu, jakie pazurki to zgryzione były? O kurde, i grubo było. Spoko. Szkielet do góry, no dobra. Tam rzeczy drobne do poprawy, ale ogólnie dobrze to wygląda. Nie wiem, czemu mnie tu ktoś oznaczył. Musisz to zobaczyć. Nie wiem czemu. Zuzia? Nie wiem, nie widzę tu, ale co, że zdobienie ładne? Czemu to muszę zobaczyć? To piszcie dlaczego, bo ja nie rozumiem. I don't understand.
Miałam dzisiaj bardzo niewiele czasu i chciałam zmienić Eli paznokcie.
O, takie lubię.
Miała kwadraty, nie robiłam ich ja.
Lubię takie TikToki.
Najpierw szybko zdjęłam masę swoją choinką, później otoczyłam skórki.
O, korekty. Albo przedłużania.
Przedłużałyśmy paznokcie żelem G10. Oczywiście użyłam form od Makera, bo są najlepsze. Nie wiem, czy wiecie, że moja ulubiona zaciskarka to nie jest taka profesjonalna do stylizacji paznokci. Za chwilkę ją zobaczycie. Jest to taka zaciskarka ze sklepu budowlanego.
O kurde, ja wiem, że to jest super, tylko wiecie, Trochę z dezynfekcją, sterylizacją tak trochę ciężko, a tam jednak trochę kontaktu ze skórą jest, więc tu ja bym się wstrzymała z używaniem tego w salonie.
Jest zdecydowanie najlepsza.
U ciebie w domu tam sama siebie wirusem nie zarazisz, nie? Do myjki ultradźwiękowej wrzucisz, ale tu tak w salonie, o, chyba że ta rączka i metal pozwala na to, żeby to wysterylizować w autoklawie. Jeśli nie, no to tu bym wolała używać czegoś innego. O, takiej zaciskarki, którą można wysterylizować. Na przykład chwytunkę można. I tutaj w środku też jest takie zwężające się, więc to samo można, zobaczcie, tutaj tą częścią zrobić. A można to wysterylizować. A tu sklep budowlany, no tak nie do końca, nie?
Opiłowałam kształt pilnikiem, nakładką TIN o gradacji 180.
Kształt śliczny.
Resztę dokończyłam choinką, a paznokcie ozdobiłam stemplami.
<gasps> Będą pieczątki.
Szybciutko wszystkie cztery paznokcie zrobiłam w dosłownie parę chwil.
No, uwielbiam.
No i zobaczcie, jaka piękna stylizacja nam wyszła.
Śliczna, piękna. To jest ten kształt migdała, jaki ja uwielbiam. Leciutko opadający grzbiet i krawędzie dolne idą po prostu jak odbicie lustrzane, jak grzbiet. Bardzo mi się podoba.
Paznokcie mi zrobili. Takie długie nie będą przeszkadzać? A w czym mi mają przeszkadzać? W noszeniu tych twoich paczek?
No właśnie.
Kurier już był. Leniok nie chce się wchodzić na piętro, to zostawia u mnie na dole. Daj otworzę ci tą paczkę. Nożyczki. Paznokcie mam, to se paznokciami se otworzę. Szkoda tych paznokci. Za moją emeryturę, moje decyzje. Proszę mi się nie wtrącać tutaj na poziomie kartonu i paznokci do mojego życia. Dobrze? O, jakimś Chanelem zapachniało. I co tam przyszło? A to przepraszam bardzo, wy już z Kazikiem macie tyle pieniędzy, że ty nie wiesz, co zamawiasz? Jakieś kulki przyszły, o. No pokaż mi to, mamo. Jakaś pasta do zębów ci przyszła. To akrylożel. O, i jakieś błyszczyki ci przyszły. A ty będziesz używać takie jasne błyszczyki? Na co ci to? Nie błyszczyki, tylko pyłki do paznokci. A co to jest za firma, bo nie znam. Żele i lakiery do paznokci mają. O, lakiery widzę, to sobie zobaczę. Mamo, nie otwieraj tego. Daj starej babie nacieszyć się życiem. Ładny. Mogę ci buchnąć? Tu jeszcze jakieś różowe masz, ale w takiej awangardzie to ja się nosić nie będę. No weź sobie, ale resztę mi oddaj. I mojej kosmetyczce zaniosę. Niech mi zrobi następnym razem ten kolor. Dobrze, że ona tych żeli nie wyczaiła, bo by mi wszystko tutaj rozlała.
No spoko, no kurde, nie wiem. Nie wiem, jakoś tak albo już zmęczona jestem, albo mam inny poziom poczucia humoru dzisiaj. Tak jest, no spoko.
Umyj sobie rączki i pamiętaj, żebyś niczego nie dotykała już. Okej.
O. O nie. O nie. Najgorzej, nie? One tego nie rozumieją, klientki. Że jak już umyłaś... O nie, no.
<laughs> Boże! I wewnątrz taki... Nie! Telefon, siedlisko bakterii. Ale to jest bardzo fajny TikTok edukacyjny. On ma walory nie... No, włosy, sebum, wszystko. On ma... Nie, on jest tylko, nie tylko śmieszny, ale przede wszystkim edukacyjny. Jak już masz niczego nie dotykać, to kurde, niczego nie dotykasz, nie? Sebum, ślina, bakterie, wszystko. <laughs> Albo się drapią paznokciami. O matko, matko, matko. Na Śląsku po śląsku.
Te! Chcesz sie to wyfajlować?
Wyfajlować, wypiłować.
Jŏ niy wierzã w to, boboty. Jezus, dŏwej te przeszczepy! Co? Pofurgŏsz zarŏz za drzwi, ôbejrzysz. Do rzici mi jeszcze wejrzyj.
Dobre, nie? Niby mieszkam na Śląsku, nic nie rozumiem. Jak nic nie rozumiesz? Wszystko rozumia. Jŏ wszystko rozumia. Zecną, znōmy sie prywatnie. No ja, że sie znōmy z Iwoną. Wyfajlować. Do sie to wyfajlować. Dosz se to wyfajlować. <laughs> Mega, nie? To takie zakończenie TikToków mi się podoba, nie? Daj znać w komentarzu, czy wycinasz sobie skórki cążkami albo nożyczkami, czy tylko frezujesz.